Silesia Fishing. Jesteśmy na targach. Jestem z Bartkiem, Karpiowy Żul. Także zobaczymy, co tutaj mają. Zaczynamy. Także miłego oglądania. Może coś kupimy. Zobaczymy.
Masz namiot? Masz?
Co mam?
Ten namiot?
Tak. Dokładnie ten, no. Jest i Dudi. Wjeżdżamy na Dudiego. Dużo ludzi kręci się u wąsa. Jak widzicie, można sobie próbować kuleczek, wąchać, dotykać. Nowe podbieraki. Te najlepsze na rynku są. Ciuszki. Rosomak na dziki. Strzelby na dziki. Na karpie, wiesz. O, takie ciuszki dla Marcela. Eleganckie, co? Jest Eco Bikes. Duże kule. No ludzi jest masa, nie? Wędeczki. Piękne, patrzcie, jakie one są cienkie.
To fajnie się nie tego, tylko leci dopiero później, nie?
<laughs> Eleganckie fluo. Maty. Chłopie. Kurczę, to jak z kobietą w obuwniczym, nie? Co ja mam tu kupić? To Bartek, kupi se taki.
Ale ja, on ma taką ochotę już.
Tak? Ej, stówę ci dołożę do niego. <laughs> No tak to wygląda wszystko od góry. No jest tego masa, nie? <laughs>
Misie ciężarki czy Lucky Price.
Fox!
To wystawcy, którzy czekają na Ciebie w arenie numer 1. Wpadajcie do nich na dobry zakup.
O, to mi się podoba, patrz. Dzieło. Kolejne stanowisko.
Znaczy, na razie mamy to, a będziemy szli już do 26, ale to dopiero
Chłopaki chcą chyba ponton kupić.
Zapraszamy śmiało do środka, możecie sobie przejść, popatrzeć, a może coś upatrzycie. No on tak cicho zawsze, nie?
Twoją karpia. Arena numer 1 czeka właśnie na Ciebie.
Ale teraz zobacz, czy ten jest lepszy, czy ten, nie? Ten lepszy, nie? No.
Wpadajcie na stanowisko numer 98, żeby wymienić się ze sobą między innymi symulatorze holu czy wędkarskich
To jest zabawka. Monika, kupisz mi? Patrz, jak się holuje rybę.
I hopa nie ma w domu, nie?
piłkarzy. Tego nie można przegapić.
Jakbym by dostał grę i...
NGP Polska, Andrzej Krak, Sal 22, Misiek Ciężki.
Prawdziwy wędkarz.
Czyli dowiedzieć się więcej o karpiowych piłkarze, wpadaj obowiązkowo do areny numer 1. Uwaga, uwaga, jeśli chcesz wygrać zasiadkę na naprawdę fajnym łowisku karpiowym, wpadaj koniecznie na stanowisko plus 20 w arenie numer 1. Jeśli myślisz o wyjeździe na zagraniczne łowisko, ekipa bookingfish.pl.
No i jak widzicie, jest tego masa. Będziemy teraz schodzić tam na dół i będziemy szukać. Ja chciałem sobie kupić czołówkę, taką SUV. Tak jak wypływam pontonem, żebym sobie widział te żyłki, nie? W tej konarach albo coś. Zobaczymy. Dopiero przeszliśmy połowę holu, a jeszcze mamy cały dół i następny hol. Także idziemy na dół.
Trotka, no do trotki szedł.
A tą samą kulkę, jeżeli kupicie 10 kilo, dostaniecie tą samą kulkę za 15 zł. Jesteśmy polskim producentem kulek zanętowych. Zapraszamy. Pelety 10 kilo za jedyne 50 zł.
10 kilo to jest trochę kul, nie? Jesteśmy już na dole. Szukamy gradu. Szukamy jaco. Może będzie miał czołówki. O!
Na takim kółku też byś karpia wyholował. O, dla Milenki. Biorę jej taką. I dla Marcela.
Naprawdę? Nie no, jak zaczynałem swoją przygodę z teamami, to
Ale łódź, no ja już ją widziałem tam. Widziałem ją na filmiku, ktoś ją reklamował. Ale maszyna.
Chodźmy dalej.
Zapachy. No. Jest i mój namiot. Mivardi. O.
Tu Grzesiu chciał sobie kupić stojak, już wcześniej kupił, ale miałby tu wybór. O, jakie ryby.
Tej firmy angielskiej i takiej nie ma, to jest za małe targi. W Poznaniu też będziemy tylko my. My tego nie ma. Albo my go normalnie
Mały rekin. O. O. Fajny. Bandit.
Ekran na tym jest.
Inne odcienie kolory, troszeczkę inaczej widać, nie? Inne możliwości kolory, nie?
No, no. No.
Przeglądamy sobie wraz z pozycją łódki.
A to jest, bo to jest linia dna pierwsza, nie? Ta druga linia to też jest to?
To jest podwójne odbicie, jak jest twarde dno, to jest tak jakby dwa razy się odbiło.
A, czyli twarde. Czy jakby było muł, to no, jak muł to nie ma tego, to przechodzi.
Tak. Bo to działa tak, że jak sygnał leci od twardego i się odbija, to on wraca do góry i od powierzchni odbije się drugi raz.
I jeszcze bije. Jeszcze raz się bije.
Dlatego to jest podwójnie narysowane. Tu już widzi pan, jak rośliny czy tam drzewo, już nie ma tego, nie?
No.
Na przykład chcemy miejsce fajne gdzieś postawić tu zestaw, sobie tu dajemy zapisz punkt i mamy tu pozycję.
Aha. I to już mam ten GPS zaprogramowany.
Tak. I to jest cała pozycji, gdzie jest łódką zapisany cały echogram. Tu mamy mapę, jak pływało.
Aha. Jak pływało, no.
Możemy sobie sprawdzić, gdzie łódka bywa.
No, no.
Cały system, czyli echosonda z GPS-em na tablecie 6000 zł.
No nie, to się mega.
Plus łódka około 3600, no to pod dyszkę wychodzimy z kompletem, nie?
To dychę tańsze, kurwa, no. Syropek. A to masz popki swoje, tak? Tak. O kurwa.
Takie popki z takim spędziarem bardzo fajnie połączone.
No. No.
Na nożu i delikatnie do siebie przeciągamy. Nie dusimy, nie siłujemy.
Nie trzeba pod jakimiś kątami specjalnymi?
Nie, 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 po prostu ciach.
Normalnie, tak jest.
No wiadomo, no, staramy się, żeby to było w miarę równo, nie?
No.
I przeciągamy czasami 5, czasami 10 razy.
Kryształka?
Wszystko tak naprawdę zależy od tego, jak mocno nóż był stępiony, nie?
No.
Także ja tutaj jeszcze parę razy przeciągnę.
No. Ile kosztuje?
70 zł. Tutaj widać powoli to się zaczyna, ale działa, to jest akurat taki model, co działa, nie?
O jest. No,
Także jeszcze ze 2-3 razy przeciągnę, zobaczcie. Takie dziury poleciały, a po pociągnięciach taki właśnie efekt jest, nie?
No jest tak.
Tak to wygląda.
A, poza. Grają tam, nie?
No oni są z Czech, nie? Tu pod Czechami, na granicy mieszkają. Ja. Madzie mi zasłania. No jak widzicie, targi dalej trwają. Poszli sobie tam zjeść. Ja sobie wyszłem wdychnąć świeżego powietrza, zaraz schodzimy na dół. Żeśmy już odszukali, gdzie jest Jaco. Także zaraz do niego idziemy, bo akurat go spotkaliśmy jak nie wiem co, ale chyba kupił sobie piwo, jak to Jaco. No i co? Widzimy się na dole. Jesteśmy na dole. W sumie u góry.
Siemano! Karpiowy żul. Siemano. Gdzie oni są?
Oni tam na tą ścianę wspinaczkową patrzą, pa. Dobra, szukamy.
Echoed in the wells of silence, and the people bowed and prayed to the neon god they made. And the sign flashed out its warning, and the was forming.
Ale ogromne.
In the signs and the words of the prophets are written on the subway walls, in tenement halls, and whispered in the sound of silence. And in the naked light I saw
Idziemy do Jaca. Siedzi tu cały. Może kupimy tu czołówkę.
Pilnowałem ich, cały czas patrzyłem za tego. Mimo że byli wujkowie bliżsi, to ja i tak tam.
Szukamy czołówki. Znalazłem czołówkę, ale ciekawe, czy ma światło UV. Zaraz się wszystkiego dowiemy od Jacka. Niestety tam czołówki nie znalazłem. Znaczy były, ale bez UV. A ja chcę z UV. Zobaczymy jeszcze tu. Mamy takie stanowisko. Zobaczymy. Dobra, mamy już czołówkę z UV. Pochwalę się później. Szukamy Bartka i będziemy powoli wracać. Dobra, my powoli kończymy naszą wizytę. Także to, co mogliście, to widzieliście. Do następnego. Hej.